Jezu, jak to ona tak warczy? Ja pierdzielę.
Egzorcyzmy, kurwa, tak?
No, totalnie.
Pierdolę, ja dostaję tylko pięć tysięcy złotych, kurwa, pensji. Idź pan do...
Uważaj.
Nie, no szkoda.
A wy ją widzicie w ogóle?
Nie.
Dzięki, Eryczku, za sto złotych. Sylwek, ty źle reagujesz na donaty. No dziwna sytuacja, no dziwna.
Łazi mi to po głowie. To syczy, nie! Ja stąd wychodzę! Fu, idź stąd! Chodzi mi po głowie, nie. Ej, on mnie gryzie, on mnie gryzie! Won! Chodzą po mnie, nie.
Nie, mi się ten content nie podoba. Uważam, że ten odcinek jest wyjątkowo sztuczny. Może się rozkręci. To jest takie, że powiedz coś na siłę, nawet coś beznadziejnego, głupiego, udawaj reakcję, żeby się nagrało. Hmm.
Niemożliwe. Nie będę grał szefa, jeżeli już totalnie nie będę wytrzymał, to stąd wyjdę. Chociaż moje ciało się już...
Ojej, a jemu obcięli nogi.
Ale naprawdę, ja przeliczyłem totalnie swoje możliwości, bo chciałem złamać barierę, żeby zrobić te pół godziny. Uważam teraz, że to jest niemożliwe. Nie będę grał szefa, jeżeli już totalnie nie będę wytrzymał, to stąd wyjdę. Chociaż moje ciało się już przyzwyczaja do tej temperatury i robi się... W... Czuję na stopach już takie mocne. Mocną granicę. Przebijamy czas z dwunastu. Dobra, widzowie, zostało pięć, cztery,
Ale poczekaj, żeby przebić, to trochę więcej.
dwa, jeden. Jest. Dobra, dobijemy do tych trzynastu, żeby było pewne. I wychodzę. Dwa, jeden. Przebite trzynastki, ale już wychodzę. To jest naprawdę mega ciężko.
Ej, ciężko się chodzi. Totalnie ciężko się chodzi. Nie czuję w ogóle palców do stóp. Chyba nimi ruszam. Dobra, ruszam.
Brawo.
Gdy wyzwanie z lodem zostało zakończone, organizatorzy przygotowali kolejny challenge.
Dzisiaj jest odcinek, w którym przełamujemy swoje lęki. A ty, z tego co wiem, nie za bardzo lubisz, jak coś cię dotyka. A tym razem będzie tego bardzo dużo.
Dla mnie to też by było obrzydliwe. O ja p***ole, on to zje?
Ja pierdzielę. Nie, serio, to jest...
Dobra, Oliwier to oficjalnie tego sezonu.
Widzicie, a on dla kontentu podszedł i zjadł te robaki, żeby było niby śmiesznie. Gówno, to się robi coraz większe gówno ten program.
Okej, włożę tam od razu rękę i będę trzymać tam przez minutę.
Trzy, dwa, jeden. Jeden.
To się robi coraz bardziej taki wyścig, że odpierdol co, coś głupszego na tym, żeby przynajmniej coś było do zmontowania. No ciężko, ciężko.
Zero.
Start. Trzy, dwa, jeden, start!
Dziewięć złotych.
Dzięki, Kasia. Wszystkie, sama sobie życzysz wszystkiego dobrego? I dobrze, kurwa, trzeba samemu być wystarczalnym.
Ostatnie podejście, trzy, cztery. Czuję się, jakbym miała takie ruchome piaski, tylko na rękach, wiecie?
No, no to tak sobie wyobraź właśnie.
No. <laughs> To mnie pogryzło, przysięgam, to mnie pogryzło.
Dobra, ładnie, ładnie.
Przepraszam, że jestem leszczem, ale się starałam naprawdę.
Kochani, jak widzieliście, przełamaliśmy już trochę swoich lęków. Teraz z chłopakami spróbujemy paru obrzydliwych rzeczy. Dobra, jak to pachnie?
No i nie rób tego.
No jak mus to mus, dobra.
Tylko nie do tej misy.
Masz tu, masz tu, masz tu, Michał. Nie dałem rady tego przełknąć.
Wezmę, wezmę cztery, dwa razy więcej niż ty.
Jak masz takie dobre gadki, to czemu nie powiesz tego do kamery?
To prawda, no. Możemy poprosić tutaj operatora jednego? Moim zdaniem najlepiej jest zrobić tak, żeby kto podchodzi później, bierze dwa razy więcej robaczków. Lecimy.
Co?
Jak? Mm. Jak? Jak?
No ja się zgłosiłam y, sama, z lekkim wpływem pewnej osoby, no ale co?
Raz, dwa, trzy. Połknęłaś to? Trzy.
Fuj, o fu. Ochyda to jest.
Gdzieś tak?
Nie, ja na przykład rezygnuję oficjalnie z tego challenge'u.
Dobra, dawaj.
Po prostu mam taktykę, żeby sobie z tym poradzić, bo bardzo nie chcę tego jeść. I najpierw
Coś nagrywamy.
Osoby bojące się ciemności do wyzwania poza halą nagrań.
Dostaliśmy właśnie
Boją się ciemności, kurwa.
zadanie specjalne i w sumie to jest nasz pierwszy raz, gdzie na mieście idziemy i coś nagrywamy.
Duże miasto. No. W środku będzie całkowicie ciemno, więc...
No nie! Nie, ja się boję. No nie, ja serio, chyba serio nie dam rady, bo już patrzę.
Chodź, Miśka.
No bo ja się boję po prostu ciemności już.
Tu bądź
A, boję się. A, nie płacz, nie płacz. <laughs> Błogosławię Ewie i Erykowi na walentynki, ale to za trzy dni są walentynki. Walentynki to są takie, wiecie, komercja.
przygotowana, że może...
Nie!
Czekaj.
Nie, Boże, nie, dobra, stop, stop, stop! To jest nie, sorry.
Misia, pamiętaj, że to są tylko aktorzy. Nie stanie ci tu krzywda, nie? Nie.
Ale ona kurwa wie, ona udaje pod content.
To nie jest prawdziwe, to jest, to są aktorzy, to jest tylko lęk taki, który jest w twojej głowie, pamiętaj to. To dla nas...
Nie, ja chcę wyjść, ja chcę wyjść już stąd, teraz. Ja chcę wyjść stąd! Nie.
E, mam wrażenie, że tak jak e, na przykład Genzie te pi- e, pierwsze było dla ośmiolatków, to że to nowe to już jest skierowane do sześcio. Że to ciągle idzie w dół. I to chyba, wydaje mi się, że Friz obiera taki kierunek. Wiem, że do Wersow ostatnio są też takie zarzuty, że ona zmienia content, bo Wersow mimo wszystko szła, yy, dojrzewała, a w pewnym momencie zawróciła. Yy, bo miała i content taki, no ciekawszy robiła, a w, te, w pewnym momencie zawróciła i robi znowu taki dla młodych, nie? Jakieś tajemnicze baloniki.
dziesięć złotych.
Nie wiem, czy to zauważyliście. <clears throat> Miała taki bardziej lifestyle'owy, nie? A teraz kurwa znowu skręciła w jakieś też inne miniatury.
Pięć złotych.
sto tajemniczych baloników.
Jeden z balonów was uratował.
I tutaj ludzie też widzą. O, widzę, że prawie wszystkie kanały ekipy zmieniają się w polską wersję mister Beasta. Dynamiczne, kolorowe filmy i same gry i wyzwania. Niestety content bardziej dla młodszej widowni, wolałam starsze filmy Wersow. Tak lubiłam content Wersow. Nie wiem, co to za dziwna zmiana miniaturek i w ogóle całego stylu kanału od trzech filmów. Jestem zawiedziona. Pewnie Friz zaczął ingerować w kanał Wery. Zupełnie niepotrzebnie. Do tej pory myślę, że trafiała do odbiorców z grupy wiekowej piętnaście dwadzieścia, a teraz miniaturki, które przyciągnęłyby moją sześcioletnią siostrę zdecydowanie prędzej niż mnie w wieku dwadzieścia jeden. Nawet fajny pomysł na odcinek, Wera, ale ja jednak tęsknię za twoim starym stylem i contentem. No. Że oni idą właśnie w coraz młodszych.
Ja już po prostu mam swój syn.
Boję się, że mnie ktoś wciągnie tam do tej dziury. I wiedziałam, że to jest też bardzo duży lęk dla Miśki właśnie. Starałam się też jej pomóc w tym, przejąć jakąś tam inicjatywę, żeby, żeby ona nie musiała tych rzeczy robić, ale, ale nie dała rady finalnie. Dobra, mamy, Misia! Misia, mamy! Nie dasz rady przełamać.
Dobra, jebać.
Radzili sobie panowie, więc przepraszam, miłe panie. Na pierwszym miejscu chciałem dać, e, słuchajcie, Oliwiera, natomiast później przyszedł gość, który uważam, że zasługuje na możliwość wyboru, ze względu na to, że w ekstremalnych warunkach dał sobie radę z prowadzeniem odcinka. I dla mnie to było kluczowe w tym wszystkim, żeby pod tą presją, którą mieliście,
Czyli co, ten, yy, Padec?
czyli zmierzenia się z waszymi lękami, tym, że byliście cali roztrzęsieni, że wyszliście ze swojej strefy komfortu, nie mogliście zapomnieć o tym, że wy prowadzicie odcinek. I moim zdaniem najlepiej poradził sobie z tym Dominik.